Interes tak pewny, że mógłbym też rzucić to w Betclic. Dwie bletki za case'em mam. Jadę na miejsce, zapłacę za nią, ale nie sercem już. Mówili serce włóż, ja chciałem nosić nóż w kieszeni wtedy i teraz cóż. W głowie underground, między barierkami se po piętrach zerkam. Stal, zaciśnięta na rękach żal, sytuacja napięta, szal. Mam nie pasuje do swetra, napis ma jeden trzy jeden dwa. Standard chcę teraz nie dwa, standard chcę, nie dla tych szarych. Chociaż all black, kurtka i sztany. Nie boję się jutra, boję się starych klisz. Może to właśnie dziś jest ten dzień, może to właśnie dziś. Powiem, że wiem, czego chcę, oprócz kasy powiem, że ciebie chcę, a nie innej, nienormalnej, nie niewinnej, nie naiwne myśli mam już co, styl miejski, urban, nie turban. Mam kolekcję miejskich widoków z okien, to pamiętam głównie o was. Zdobywam je dla chłopca, który chciał mieć B M X.
Kolejny dzień w pętli zmian. Paradoks, botoks, spróbuj na zmarszczone czoło od grymasu, widząc rzeczy, które można byłoby określić jako niesłychane, mając wyjebane w efekcie czego bez zmian. I patrząc, a nie widząc, mi jest ciągle mało, jednocześnie ograniczam do minimum, to nie zawsze idzie w parze. Kołowrotek kręci się, ja szyję, szyję sobie, chciałbym chodzić czasem z zasłoniętą twarzą, mimo że to czuję się jak wina trochę pół wytrawne, pół rozbite, wyjebane w staro klisze, była kopią, nie oryginałem, najwyraźniej ileś jeszcze takich zapodzianych w chacie mam.
Tak. Z W K.
Nie wytłumaczę jak robię to teraz tak. Patrz, nie tylko zera fach, nie, nie odbieram mach. Ściągam właśnie, nie dobieram kart. Czuję się pewnie tak, czuję się pewnie jak znam cel, czuję, że minął czasu szmat, ale nie zasnę, ej. Nie wytłumaczę jak robię to teraz tak. Patrz, nie tylko zera fach, nie, nie odbieram mach. Ściągam właśnie, nie dobieram kart. Czuję się pewnie tak, czuję się pewnie jak znam cel, czuję, że minął czasu szmat, ale nie zasnę, ej.
Yeah.